Wieloryb, który połknął dwie kobiety na desce. Na szczęście po chwili je wypluł.
No. Oh, sh- Oh.
Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie najbardziej niewiarygodne momenty uchwycone na wodzie. Przerażające i zaskakujące rzeczy. Jeżeli możecie, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja z góry każdemu dziękuję i zapraszam do oglądania. Straszne i zaskakujące spotkanie z wielkim żarłaczem białym. Działo się to w porcie Sydney w Australii. Wakacje modelek z rekinami wielorybimi. Są one oczywiście nieszkodliwe, a ich rozmiary zaskakują. Największy osobnik miał dziewiętnaście metrów, ale mają one przeważnie około dziesięć metrów długości. Rybak z Argentyny miał jedyną szansę w swoim życiu, aby sfilmować niebieskiego kraba. Jest to krab albinos, kolor jest spowodowany mutacją genetyczną. Jest to bardzo rzadki okaz i szansa, że go spotkamy, wynosi jeden na milion. Ryba kamuflująca się z dnem. Żyje na głębinach i żywi się małymi rybkami. Ryba wyglądająca prehistorycznie została odkryta w Stanach Zjednoczonych. Ryba lancet żyje i wyłącznie w ciemnych, głębokich, zimnych wodach. A to, że znalazła się przy samym brzegu, to bardzo rzadkie odkrycie. Surfowanie po wodach rojących się od rekinów wymaga dużej odwagi. Atak rekina, który na szczęście skończył się bardzo dobrze dla surfera, ale odpowiedział, że już nigdy nie weźmie udziału w zawodach.
Mate, I'm happy to not even compete ever again.
Yeah, lessons learned.
Diugon przybrzeżny to prawdziwy odkurzacz oceaniczny, żywiący się roślinnością.
Wiele osób właśnie dla takich chwil żyje. Spotkania z tak ogromnymi stworzeniami są niesamowite. Żarłacze białe nie są najlepszymi przyjaciółmi ludzi i bardzo często atakują nieznane obiekty, których są ciekawe. Mors wspinający się na łódkę, całe szczęście jej nie zatopił, być może chciał się wybrać w podróż. Kilka metrów od wieloryba. Jest to obecnie największa żyjąca istota na świecie.
Oh my god, yeah!
Delfin z pływającą płetwą na grzbiecie. Epicki moment, w którym oczywiście delfin zwrócił płetwę nurkowi. Orka wyrzucona na brzeg wraz z przypływem morza. Dość smutny moment, zwłaszcza wtedy, gdy nie możemy nic zrobić. Zobaczcie, jak dobrze radzą sobie ci rybacy z tak ogromnym marlinem. Rekin na płytkiej wodzie w Hiszpanii.
Delfiny skaczące tuż koło surfera. Niesamowity moment i marzenie wielu surferów.
The valley, right over Peter's head. January. The youngsters are born in April.
Latając dronem można spotkać wiele zaskakujących rzeczy, ale również trzeba pamiętać o tym, aby nikomu nie naruszać za bardzo prywatności. Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także sprawdzajcie, obserwujcie, lajkujcie. Piszcie również propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy temat, na który chciałby, abym nagrał film. Ja Was zapraszam na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, także trzymajcie się, do następnych, na razie, piona!